Radio Wrocław Kultura.
Muzyka D A B Plus w Radio Wrocław Kultura. Muzycznie troszeczkę zmienimy klimat, ale pozostajemy wciąż na tej scenie tak zwanej niezależnej, no i też związanej koniec końców z Centrum Reanimacji Kultury, bo zespół Zdrój, którego reprezentant Jakub Zasada jest już ze mną w studio, koniec końców jest związany z Salką C R K. Dzień dobry, Kuba.
Dzień dobry, cześć.
No i trochę reprezentacja jednak innego, można powiedzieć, pokolenia, czy już takich osób, które od wielu lat funkcjonują tutaj na scenie, na scenie muzycznej. Aczkolwiek Kuba jest przede wszystkim rozpoznawany jako grafik i autor wspaniałych plakatów, również do koncertów, ale nie tylko. No ale rozmawiamy o twoim duecie Zdrój i o tym, że w lipcu ukazał się album w końcu z, z waszą zarejestrowaną muzyką. Zdrój, czyli duet, który tworzysz razem z Sebastianem Janssenem, który nie jest pochodzenia polskiego. E, zacznijmy właśnie od tego, jak doszło do tego, że stwierdziliście, że, zagra- że stworzycie zespół. Czy to był jeden moment, jedno spotkanie, jedna decyzja, czy to się jakoś tam rozwijało?
To ja to opowiem.
Opowiedz, Kuba.
E, ponieważ faktycznie Sebastian we Wrocławiu mieszka e, od kilku lat i mniej więcej od tylu lat, ile istnieje nasz zespół. Wcześniej mieszkał z Pauliną, czyli ze swoją żoną, z którą teraz tutaj mieszka, między innymi w Sofii, na Bałkanach. I kiedy przyjechał do Wrocławia, to spotkał tu, i nie wiem, czy na przykład Paweł Irek nie był pierwszą osobą, do której on wtedy podszedł, ponieważ Seba żywo jest zainteresowany muzyką i po prostu na koncercie dowiedział się o istnieniu takiego, takiej salki, w której akurat ja wtedy grałem z innym zespołem, z, z, który nazywał się Barłóg. I jakoś tak się okazało, że my mieliśmy zaplanowaną, my, czyli ja i koleżanki z Barłogu, Ania i Iwona, ale jedna z, czyli Ania się rozchorowała i zabrakowało nam perkusisty na trasę, którą mieliśmy zaplanowaną, i tym splotem takiej fantastycznej e, okoliczności Sebastian wskoczył w zasadzie błyskawicznie za Anię Pastuszkę, która nie pojechała z nami, i zagraliśmy trasę od razu, w zasadzie parę prób i już graliśmy w zespole. Ale to był jeszcze nie Zdrój, tylko Barłóg.
Mhm.
A potem jak wróciliśmy, to już dokładnie nie pamiętam, może nie tak od razu, ale w pewnym momencie zaczęliśmy razem sobie próbować grać i tak zostaliśmy do dzisiaj.
Mhm. E, bo tak, Zdrój w pewnym momencie zaczął funkcjonować, można powiedzieć, oficjalnie od czasu, kiedy zaczęliście grać koncerty i, i prezentować się na żywo, ale też trochę czasu minęło e, do, do momentu, kiedy faktycznie nagraliście, zarejestrowaliście ten swój, ten swój materiał. Tak się wydaje, że teraz to wasze granie jest gdzieś zdecydowanie bardziej hmm, Dojrzałe to jest trochę dziwne słowo, ale jest bardziej doświadczone, czy może bardziej jakoś określone. A może ty byś powiedział, jak ty czujesz, jakie to granie teraz jest po, po tych latach może już wspólnego?
Mo- może to jest trochę tak, że ten czas mija i trudno byłoby mówić, że coś jest cały czas takie same, zwłaszcza jak się gra muzykę improwizowaną, mamy tak, taką w zasadzie tylko, tylko gramy. Ja myślę, że w ogóle ten nasz album, który jest może jakimś takim środkiem naszej twórczości, bo wcześniej gra, zagraliśmy kilka koncertów, długo graliśmy próby, z których czasami mniej wynikało rzeczy, czasami więcej, no i w końcu zagraliśmy rzeczywiście koncert też wypychani trochę przez Huberta Kostkiewicza, który gdzieś w końcu powiedział, no grajcie, nie, nie ma na co czekać, nie? I ta płyta tak w ogóle, która wyszła niedawno, po też po, po trudach, bo akurat wbiliśmy się w jakiś taki moment jakichś kolejek dziwnych, dziwnych sytuacji globalnych związanych z, z tłoczeniem płyt winylowych, a my akurat zdecydowaliśmy się na, na, na winyl i, i mieliśmy szczęście, że znalazł się wydawca. Ale dążę do tego, żeby powiedzieć, że ta płyta, ona w ogóle też jest chyba już całkiem inna od tego, co my gramy teraz. I tak myślimy, że to cały czas się zmienia. Trudno mi też będzie o tym powiedzieć, czym się różni, bo to takie głupie mówić o muzyce, a już tym bardziej o muzyce, którą się samemu wykonuje. Ale myślę, że cały czas jest inaczej i też chyba to nas jakoś nakręca, że to może być inne.
Posłuchamy teraz, bo jeszcze słuchaczki i słuchacze Radia Wrocław Kultura nie mieli szansy wyjść z tego shoegaze'u, który, w którym siedzieliśmy, siedziałyśmy przez ostatnią godzinę, więc czas właśnie na Zdrój. I zacznę od utworu, który otwiera wasz album, czyli Otwórzcie Parki Zdrojowe. W studio Radia Wrocław Kultura Jakub Zasada i za chwilę wracamy do rozmowy.